Dzień dobry kochani, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj mamy piątek, piąteczek, piątunio. Aż mi się chciało zapuścić tą piosenkę. <laughs> Dobra, pewnie mi prawa autorskie zaraz zgłoszą. W każdym razie ja dopijam swoją wodę i idę, słuchajcie, zaraz pod prysznic. Właśnie skończyłam robić rozciąganie. Wczoraj robiłam trening z Moniką, bo musiałam nadrobić. I był całkiem długi, bo trwał 51 minut, bardzo intensywny, 8 tabat. No i dzisiaj był kolejny trening, bo Monia robi właśnie tak mniej więcej co drugi dzień, w sensie 3 razy w tygodniu. No ale ja ten dzisiejszy zrobię sobie w niedzielę. Pielęgnacja, kawa, make-up i zabieram się do roboty, bo trochę rzeczy do zrobienia mam, a jakoś po południu jestem umówiona z Kubą i tak patrzę, okej, dzisiaj przychodzi też do mnie jedna przesyłka mała, jedna bardzo duża, więc czekam też na kurierów. Mam do zmontowania dzisiaj dla Was też film na weekend, także chciałabym usiąść do tego jak najszybciej, żeby mieć to z głowy i zająć się innymi sprawami, które też trzeba załatwić, także działamy, słuchajcie, piątek, piąteczek, ale jeszcze parę rzeczy trzeba przed weekendem załatwić. W ten weekend nie mam studiów, ale mam w następny, więc też chciałabym fajnie wykorzystać ten weekend, który teraz będzie. Przydałoby się też zrobić jakieś śniadanie. No i tak, zabieram się do roboty, idę się wykąpać, zrobić make-up i ubrać. Czekam na kuriera. No i tak pomyślałam, że przyjdę do Was dzisiaj, nagram vloga, może go przyciągnę też na jutrzejszy dzień. Jakoś tak miałam energię i motywację do vlogowania, więc stwierdziłam, że czas wyjąć aparat. O, mewy. Także róbcie kawę, herbatę, czy tam, jeżeli macie coś do jedzenia, to smacznego i zapraszam do oglądania. <laughs> No dobra, to sobie nie poszłam pod prysznic, bo kurier właśnie idzie. Ja wiem, co to jest! To są nowe dresy sztosy! <laughs> Ja to tak nazwałam wczoraj. Dresy sztosy ze Stronga, wyszły nowe kolory, także otworzymy, słuchajcie, jak już się ogarnę i zrobimy, mierzymy tego kolorku, bo czuję, że będzie ogień. Ja kocham różowy, ale tylko w odcieniu takim pastelowym, więc no dobra, wstawiam wodę na kawę, robię kawę i idę pod prysznic. Chociaż nie wiem, czy ja potrzebuję dzisiaj kawy. Mam takie wrażenie, że jestem taka happy, happy. <laughs> Ale to dobrze, dobrze, bo ostatnio mi tego bardzo brakowało, także Kawka będzie dla smaku. <laughs> Ja już umalowana, <laughs> wykąpana, umalowana, włosy przeprostowałam, ale tak naprawdę bardzo szybko. Makijaż standardowy ostatnio, podkład Wibo. Jest to, już Wam pokazuję, a tu jest Forever Better Skin, mój ulubiony. Ja korzystałam z numerku 2 i 3. Dlatego, że w zależności od tego, jak mam samoopalacz, tak wiecie, miksuję sobie te kolory. Baza, ta, którą Wam polecałam w ulubieńcach. Cienie to paletka Zoeva Cocoa Blend, która już mi się kończy. Ja nie wiem, czy ona jeszcze w ogóle jest do kupienia, ale jeśli tak, to chyba do niej wrócę, bo te trzy cienie na dole, już Wam pokazuję, no używam po prostu do końca. <laughs> Zużyję do końca. Mam tą mniejszą wersję też, ale tutaj też już prawie nie ma tych trzech cieni, więc tak, dzisiaj to usta standardowo Hean Matte Lipstick w kolorze Amy. Co tu jeszcze możecie zapytać? Róż to Annabelle Rose. Rozświetlacz najlepszy, po prostu uwielbiam ten rozświetlacz. To jest Annabelle Diamond Glow. I reszta to chyba standardowo. Tusz do rzęs u mnie niezmiennie Max Factor 2000 kalorii niezawodny. No i tak wygląda mój makijaż. A jeszcze filtr. Filtr to Basic Lab, ale to już jakby element pielęgnacji. Więc skoro makijaż gotowy, to można ruszać z dniem. Kawa pierwsza wypita i nadrobiłam sobie też jeden filmik na YouTubie. Zawsze jak się maluję, to puszczam sobie w tle tutaj YouTube'a na laptopie. Ja teraz muszę zasiąść do komputera, parę rzeczy sprawdzić, odpisać na kilka maili. Później chyba szybko wyskoczę do Lidla na małe zakupy, ale dosłownie tylko, wiecie, jakieś mleko, masło, bo kilka rzeczy mi się skończyło, więc szybko wyjdę, a później może przymierzymy ten dres w końcu ze Stronga, bo jestem bardzo ciekawa, jak ten kolorek się prezentuje. Skoro jest już paczka z dresem od Stronga, no to mierzymy nowy kolor. No zapowiada się, słuchajcie, nieźle, fajny jest ten kolorek. Na zdjęciach wyglądał może troszeczkę na bardziej pastelowy, ale nadal jest to taki delikatny róż. Ja te dresy ze Stronga mam w rozmiarze XS, czyli chyba tym najmniejszym, ale wtedy po prostu najlepiej leżą, także zabieram się za przymierzanie. A tu w szafie mój szary dresik ze Stronga, mają jeszcze czarne, no i te nowe kolory pomarańczowy i jeszcze jest taki beżowy, także jeżeli ktoś by był zainteresowany, to polecam. Te już prałam naprawdę wiele razy i nic się z nimi złego nie dzieje. Są milutkie, wygodne, no i fajnie leżą, no bo na przykład bluza jest właśnie crop topem bez kaptura. Tak się prezentują dresy. Mają przepiękny kolor, trochę intensywniejszy niż myślałam, że będzie, ale dalej przepiękny róż. Jak widzicie, ta bluza jest właśnie takim crop topem, spodnie są takie dopasowane na dole, Z ściągaczem. Ja bardzo taki typ dresów lubię i spodobało mi się właśnie w tych dresach od Stronga, że tutaj jest crop top, że ta bluza nie jest długa. Tak jak Wam mówiłam w ostatnim haulu, ja wolę bluzy jednak trochę krótsze. Mam też te dłuższe, no ale wiadomo, fajnie mieć i takie, i takie. No i one nie mają kaptura, więc jeżeli chcecie mieć coś innego bez kaptura, to myślę, że to będzie coś dla Was. Tak jak Wam mówiłam, ja mam rozmiar XS, ale jeżeli byście chciały luźniejsze dresy, no to po prostu można wtedy rozmiar większy. Ja bym wtedy wzięła na przykład S-kę, ale ja właśnie wolę takie dopasowane, no bo takie luźne też już mam. Z tyłu też bardzo fajnie leżą. Są takie, powiedziałabym, do pępka akurat. No i tutaj macie wiązanie, są kieszonki, jakby kogoś to interesowało. No dla mnie one są po prostu rewelacyjne. No i też odpowiednia długość rękawów czy nogawek w spodniach, także to dla mnie jest też bardzo istotne, więc ja mogę Wam serdecznie polecić, zwłaszcza że właśnie mam już te same dresy w szarym kolorze, prałam je wiele razy i są w stanie idealnym, także polecam Wam serdecznie te dresy. Nie wiem, czy jak będzie szedł ten vlog, to mój kod dalej będzie podkręcony, ale w tym momencie na kod ALISS macie minus 20%. Zwykle jest minus 10%, a teraz jest minus 20%, więc jeżeli się Wam jeszcze uda, to możecie dorwać te dresiki taniej, jeżeli oczywiście będą dostępne, bo myślę, że mogą się szybko, szybko wyprzedać, ale na pewno Strong będzie uzupełniał później <laughs> stan magazynowy, więc ja polecam, jestem bardzo zadowolona z tego kolorku. No ten beżowy też, powiem Wam szczerze, że mnie kusił, ale róż jednak wygrał, no. Cóż zrobić? <laughs> No dobra, słuchajcie, dresik poszedł do prania, jest przepiękny i bardzo wygodny, ale wstawiłam go do prania, więc zmiana stylówki. I tak, ja zabieram się, słuchajcie, teraz za montaż filmu, będą to ulubieńcy, mam nadzieję, że widzieliście w weekend, bo jakoś za godzinę, może trochę dłużej będzie Kuba, więc chciałabym już to po prostu mieć zrobione. No i tak myślę, że przeciągnę tego vloga jeszcze na jutro, w niedzielę już pewnie nie będę nagrywać, ale o, super, program mi się zawiesił. <laughs> Ale tak, myślę, że przeciągnę jeszcze na jutrzejszy dzień. Nie wiem, jakoś tak mam taką wenę, energię. Powiem Wam, że ten spadek energii i motywacji jest u wielu z Was, bo pytałam Was właśnie na Instagramie, wstawiłam taki post, że właśnie zrobiłam sobie kilka dni bez Instagrama, weszłam może z raz dziennie się zdarzyło, bo miałam takie wrażenie, że wiecie, Instagram jest bardzo fajny, bardzo każdego motywuje, inspiruje, ale trzeba śledzić takie osoby i takie treści, które Faktycznie Was pozytywnie napędzają. Ja zauważyłam, że czasami zdarza się tak, że macie wyrzuty sumienia, bo ktoś wydaje Wam się, że robi więcej, bo właśnie pokazuje to na Instagramie. I doszłam do takiego wniosku, kurczę, ja robię bardzo dużo rzeczy, których nie pokazuję, bo na razie nie mogę albo po prostu nie chcę. To wygląda na to, że ja nic nie robię, bo ja nic nie wstawiam na Instagram, to ja na pewno nic nie robię. Trzeba zrobić sobie po prostu kilka dni bez Instagrama. Dobra, muszę włączyć komputer od nowa. <laughs> Bez Instagrama i po prostu żyć swoim życiem, przemyśleć sobie kilka spraw. Jedyne, co zrobiłam na Instagramie, to usunęłam profile, których nie obserwowałam i to było, nie wiem, z 800, z kawałkiem zeszłam na 620 czy ile? Już nie pamiętam. A wcześniej było tego jeszcze więcej, bo jakiś czas temu też robiłam takie porządki. I to nie dlatego, że wiecie, kogoś przestałam lubić, tylko po prostu tam było pełno kont jakichś marek kosmetycznych, celebrytów i po prostu nie wszystko obserwowałam na co dzień, więc stwierdziłam, okej, to czego nie obserwuję, usuwam. I bardzo te kilka dni mi pomogło właśnie tą moją energię przywrócić, bo miałam taki spadek przez, wiecie, przez pandemię, siedzimy ciągle w tych domach. Trochę już zaczyna być to naszą rutyną, a nie <laughs> poprzednie życie, więc już człowiek po prostu tęskni, by pojechał sobie na wakacje, a tu nawet nie wiadomo, czy takie wakacje planować w tym roku. Także nie ma w tym nic dziwnego i pisaliście mi właśnie, że Wy też macie taki spadek energii, brak Wam motywacji, dobija Was już ta pandemia, siedzenie w domu, też martwienie się o bliskich, różne macie sytuacje. No i tak, no niestety, każdemu z nas to w końcu siada po prostu na psychikę. I to normalne, no bo to nie jest normalna rzeczywistość, normalna sytuacja, nie jesteśmy przyzwyczajeni do takiego życia. I wiecie, na początku to było wszystko nowe, a tu już minął rok i troszeczkę jednak daje się to odczuć w swoim samopoczuciu. Po prostu obserwujcie te osoby, które bardzo lubicie i które Was motywują do działania i których jakby posty czy filmy działają na Was pozytywnie, bo nie ma co się, wiecie, denerwować, wkurzać i psuć sobie humor po prostu. I ja też oglądam tylko te osoby, które gdzieś tam mnie pozytywnie motywują do działania, które mnie inspirują, które pokazują na przykład, nie wiem, fajne ubrania, że mogę się zainspirować, albo mówią, albo są w jakimś momencie życia, który jest może podobny do mojego. Także pamiętajcie o tym, bo można naprawdę ześwirować. A wczoraj wstałam po prostu z takim świetnym humorem. Wypoczęłam, że tak powiem, nie dlatego, że ja byłam czymkolwiek zmęczona, tylko moja głowa wypoczęła od treści, które przyswajała, bo też ile tego w ogóle przeglądamy na co dzień, Facebook, Instagram, no ja z Facebooka korzystam właściwie tylko z Messengera, Rzadko kiedy przeglądam tą oś czasu, bo tam jest wszystko i nic, więc ilość treści, które my codziennie przeglądamy, jest naprawdę ogromna, więc mój mózg po prostu odpoczął od tego, od tych wszystkich bodźców i mogłam wrócić. Więc pamiętajcie, że nie ma w tym nic złego, żeby, wiecie, robić coś, tak jak pisałam na Instagramie, w swoim tempie, nie patrzcie się na to, że ktoś robi to, co wy, ale inaczej. Może wy potrzebujecie robić to w swój sposób, w swoim tempie i czasami, tak jak też na koniec podsumowałam, czasami trzeba zrobić krok do tyłu, żeby później zrobić dwa kroki do przodu. No po prostu dlatego, że jesteśmy tylko ludźmi i mamy, wiecie, lepszy humor, gorszy humor, lepszy czas, gorszy czas. Nie tylko twórcy, ale i wy też mają taki czas w swojej pracy, czy w swoim hobby, czy w swoim życiu, kiedy po prostu się chce mniej, albo człowiek potrzebuje takiego fajnego przycisku reset. <laughs> Ja sobie taki wcisnęłam, jestem bardzo z tego zadowolona, a teraz kończę gadać, bo znowu się rozgadam na 15 minut, a film tak jak był niezmontowany, tak jest, więc zabieram się za montaż. <laughs> Ja już, słuchajcie, wróciłam z Lidla, tak jak Wam mówiłam, kupiłam tylko takie podstawy, mleko, masło, to co się pokończyło. Liczyłam, że może dostanę tulipany, bo widziałam, że tylko dzisiaj jest oferta, że można łączyć bukiety i drugi jest za grosz, ale nic już nie było, słuchajcie, nic, żadnego bukietu tulipanów, więc musieli wszyscy wykupić wcześniej. Może Wy się załapaliście w Waszych Lidlach. W każdym razie, no u mnie jeszcze stoją te róże, które dostałam od Kuby, więc fajnie, bo się długo trzymają, ale ostatnio tak polubiłam tulipany, znaczy zawsze lubiłam, ale tak pięknie wyglądały tutaj w mieszkaniu, że stwierdziłam, kurczę, jak drugi bukiet za grosz, to biorę, <laughs> ale nie ma, więc trudno. Ja teraz siadam coś zjeść i odezwę się do Was później.
Dzień dobry kochani, witam Was w niedzielę. Ja w niedzielę rzadko nagrywam, ale jakoś tak dzisiaj miałam wenę. Kontynuuję tego vloga. Jak widzicie, ja w tej nowej bluzie dresowej od Stronga. Pachnie jeszcze prankiem. I tak, skończyłam robić makijaż, czego też zwykle, no większość niedzieli się raczej nie maluję, ale jakoś dzisiaj miałam ochotę. Rano zrobiłam sobie dosyć intensywną, że tak powiem, pielęgnację twarzy. Zrobiłam sobie maseczkę do twarzy, później nałożyłam serum i krem pod oczy z Veoli, żeby tak intensywnie tą skórę nawilżyć i ta pielęgnacja, no troszeczkę na tej skórze posiedziała i później po prostu makijaż się tak świetnie nakładało. No i ja właśnie w weekendy lubię sobie coś takiego rano zrobić. Też zrobiłam maseczkę na włosy. One sobie jeszcze schną, ale zostawiam je dzisiaj chyba takie, nie będę nic z nimi robić ani prostować. Niech po prostu wyschną. <laughs> Dzisiaj w planie jest nadrobienie różnego rodzaju zaległości. Miałam zrobić właśnie porządek w różnych dokumentach, w komputerze. Wieczorem chciałabym nadrobić piątkowy trening, bo jak Wam pokazywałam, w piątek zrobiłam po prostu rozciąganie, bo poprzedniego dnia zrobiłam intensywny trening, więc dzisiaj chciałabym zrobić ten, który pojawił się właśnie w piątek i to był trening na brzuch. No bo jutro poniedziałek i Monia wrzuca kolejny trening, więc chciałabym być na bieżąco. No i takie, wiecie, weekendowe sprawy, troszeczkę gdzieś tam nadrobię YouTube'a. Muszę też umyć pędzelki do makijażu, bo już by się przydało. Ja właśnie tak raz w tygodniu staram się je umyć. No i jakieś takie, wiecie, domowe sprawy. Wczoraj nie nagrywałam, ale był dosyć intensywny dzień, dlatego że składaliśmy meble. Pokażę Wam to pewnie później, bo jeszcze nie wszystko jest gotowe. No ale będzie taki filmik z taką jakby metamorfozą biura. Już jedna taka były takie zmiany już w tym pokoju, ale sytuacja wymagała tego, żeby tego miejsca do przechowywania było po prostu więcej, dlatego zdecydowałam się zmienić meble, a właściwie tą jedną komodę zamienić na coś innego. A wiem, że lubicie takie zmiany w mieszkaniach i też taką tematykę właśnie mieszkaniową u mnie na kanale, więc taki filmik na pewno się pojawi, ale jak już wszystko, że tak powiem, będzie tam zrobione. Muszę też parę rzeczy zrobić na studia, to znaczy chciałabym po prostu na bieżąco wszystko robić, bo teraz jest dużo spraw <laughs> do załatwiania i chciałabym po prostu, wiecie, nie zostawiać czegoś na później, bo się okaże, że się nie wyrobię. Mamy taki projekt do zrobienia na zaliczenie z jednego przedmiotu i chciałabym zobaczyć, co dokładnie trzeba będzie zrobić i ewentualnie zacząć już coś działać. Tak naprawdę miałam dopiero Dwa, że tak powiem, weekendy, jeżeli chodzi o studia w tym semestrze, więc dopiero w ten weekend, co będzie, mam cały, jeżeli chodzi o zajęcia, więc jeszcze nie miałam wszystkich nowych przedmiotów. Dopiero się to wszystko rozkręca, no ale wiadomo, jak już ruszy, to będzie pewnie sporo rzeczy do roboty, także żeby to wszystko robić na bieżąco, a nie odkładać na później, bo ja czasami mam taką tendencję. No i ogólnie wiecie, ja w niedzielę lubię tak sobie ogarnąć troszeczkę życie, że tak powiem. Wiecie, tu coś robię w domu, tu coś gotuję i też staram się chociaż trochę wiedzieć, jak ten tydzień będzie wyglądał, że wiecie, na przykład, nie wiem, jestem gdzieś umówiona, więc dzisiaj jest właśnie taki ostatni dzień tygodnia, bardziej na luzie, ale jednak zawsze parę rzeczy trzeba zrobić. Więc tak, zaraz biorę te pędzle do łazienki i będę myć, żeby były czyste. Jutro rano będzie można robić make-up. Chciałabym też wstawić Wam dzisiaj ulubieńców na kanał, żebyście mieli coś po południu albo wieczorem do oglądania. Jak się uda, to może jeszcze nagram dzisiaj film, więc słuchajcie, niedziela zapowiada się produktywnie. Dawno takiej nie miałam. Zwykle tak jest u mnie w soboty, a w niedzielę jest troszeczkę luźniej, właśnie dresik, no make-up day. <laughs> Ale dzisiaj jakoś tak mam bardzo dużo energii, więc stwierdziłam, dobra, działam. W dresiku sobie posiedzę w przyszły weekend, jak będę właśnie mieć zajęcia online na studiach, a teraz można ten czas wykorzystać. Także ja idę zrobić sobie jakąś kawę i można działać. Słuchajcie, taka mała polecajka domowa. To ten płyn, a właściwie koncentrat do płukania tkanin Dusi? Nie wiem, jak się wymawia, ale kupiłam to w Lidlu. Stwierdziłam, że przetestuję coś nowego i kupiłam właśnie w Lidlu ten płyn do płukania tkanin. Tutaj mamy napisane, że jest długotrwały, intensywny zapach i naprawdę, słuchajcie, to pachnie tak intensywnie, tak ładnie, ale przy tym nie jakoś męcząco. Polecam serdecznie, sprawdźcie sobie w Lidlu. To jest właśnie zapach Blossom. I to nie było jakby na tych płynach do prania, tylko gdzieś obok na takich wystawkach, więc zobaczcie sobie u siebie w Lidlu i naprawdę polecam, bo wszystko pięknie pachnie. To jest mój drugi ulubieniec, a normalnie na co dzień u mnie jest zawsze Cocolino, Honeysuckle i Sandalwood. To jest przepiękny zapach i to po prostu u mnie zawsze jest. Także teraz coś nowego, ale zwykle u mnie właśnie to Cocolino. No dobra, słuchajcie, cały dzień już minął, ale wszystko, co chciałam, to zrobiłam, więc jestem bardzo zadowolona, ale trochę musiałam posiedzieć przy komputerze i będę teraz robić pielęgnację wieczorną i chcę nałożyć sobie... Gdzie ostrość? <laughs> Chcę nałożyć ten regenerujący peeling kwasowy z Basic Lab. Bardzo fajnie działa, nakładacie to dosłownie na 10 minut Czuć bardzo jego działanie na skórze, nakładacie to na suchą skórę, no i te wszystkie składniki aktywne powodują po prostu złuszczanie, ale są to kwasy, więc pamiętajcie zawsze o SPF. Tu między innymi jest kwas mlekowy, kwas laktobionowy, no możecie sobie poczytać, ale bardzo dobrze to działa na moją skórę. Ja to robię zawsze wieczorem i tak raz w tygodniu i też nie zawsze ten. Czasami robię inny peeling, ale jeśli wykonuję ten, to wieczorem. No i pamiętamy właśnie o SPF-ie przy używaniu kwasów. Ja polecam, naprawdę fajnie mi się sprawdza. Wcześniej takich peelingów nie miałam, więc jestem bardzo zadowolona. Muszę Wam też pokazać nowości, które się u mnie pojawiły. Te rękawice używam tak naprawdę cały czas. Już zużyłam dwie i to jest po prostu nowa. Co jakiś czas je sobie po prostu wymieniam. Ona się świetnie sprawdza. Tutaj możecie dotknąć w Rossmannie, ma taki, no właśnie, Velvet Soft. Świetnie się sprawdza do samoopalacza i naprawdę ładnie go nakłada. I to jest właśnie firma btan, ale nigdy nie używałam od nich wcześniej samoopalaczy. Zawsze sięgałam po Bielendę albo Eveline. I jakiś czas temu właśnie kupując tą nową rękawicę, żeby była w zapasie, kupiłam od nich samoopalacze właśnie w Rossmannie. Tutaj jest Just Shut Up and Sun Kiss Me i to jest pianka stopniowo opalająca, 300 ml, więc całkiem spore opakowanie. A tutaj jest I Want the Darkest Tan Possible, kolor ciemniejszy, jest jeszcze jedna najciemniejsza i to jest pianka samoopalająca w godzinę. Tego już używałam i powiem Wam, że naprawdę bardzo fajnie się sprawdziło. Jest dużo ciemniejsza, to znaczy widać ją na skórze, kiedy nałożycie właśnie samoopalacz. Gdzie przy Eveline i Bielendzie nie widać aż takiej różnicy, jak nałożycie to na skórę, więc czasami można zapomnieć, gdzie się już nakładało, a tutaj zdecydowanie to widać, przynajmniej przy tym. Tego jeszcze nie używałam, ale być może teraz jakoś przetestuję i dam Wam znać też, co myślę o tym. Póki co to bardzo mi się podoba, bo właśnie nakładacie na godzinę, czy tam możecie zostawić na dłużej, jeżeli chcecie mocniejszy efekt. Ale właśnie nie trzeba w tym spać, nie trzeba tego długo mieć na skórze. Nakładacie godzinka, czy tam ile chcecie i zmywacie, a jednak te takie pianki stopniowo opalające ja zwykle nakładam wieczorem przed snem i zostawiam na noc. Także takie nowości u mnie właśnie z marki btan. Dajcie znać, czy używaliście, no tak jak mówię, ja na razie używałam to. No i tą rękawicę Wam serdecznie polecam, to już będzie właśnie moja trzecia i świetnie się sprawdza do nakładania samoopalaczy. Także u mnie tak wygląda w tym momencie <laughs> sytuacja.
No fajnie, że to jest też ogólnie w większym opakowaniu, bo zwykle jest tego właśnie około 150 czy tam 200 ml, tak jak tutaj, a tutaj jest troszeczkę więcej. Myślę, że jeszcze ważna informacja, te produkty są przyjazne dla wegan, także jeżeli ktoś by był tym zainteresowany, to z tyłu właśnie jest informacja. Hejka, przychodzę zakończyć tego vloga, bo ostatnio zapomniałam. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę. Także widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia, buziaki, pa!